Siemano! Lecimy polatać, tak jak mówiłem. Zrobimy sobie górkę, którą chce też zrobić Wiktoria. Zaczniemy sobie najpierw od tej mniejszej, a potem pojedziemy na dużą. To jest ta mała. To jest ta malutka.
A tamta to co jest?
Też. Zaraz zobaczymy.
A tej też nie.
Uhu! Kurwa! Dawaj!
Znaczy wszystkim nam ty wjechała, bo ty wjechała.
Ua.
Przejdę obok drzewa?
Czekaj, jeszcze jeden mi jest potrzebny, żeby cię trzymać.
A wstaje dęba?
Widzisz ten lej? Tu ci koło podbije do góry.
Wstaje dęba?
Ja chcę tędy. Kurwa, nie mam hamulca, ty.
Czemu?
O ja pierdolę. Ja nawet tu nie próbuję.
Na dół, na dół jedziemy.
Nie pojadę, bo stoję na brzegu.
Opiera go.
Przejdzie, dawaj.
No nie.
Ja bym wziął ten.
Pomalutku.
Zaczepiłbym linę, ty.
Trzymaj, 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 wieszajcie się, wieszajcie się.
Weź nas gór.
To nie są żarty, mówiłem ci, poczekaj.
O kurwa.
Nikt nie stoi na górze, a ty lecisz, kurwa.
Ty tęczkę rób tu troszkę. Prostuj.
Uhuhu. Tylko tylnego nie naciskaj.
Co ty, tu stromo jak chuj.
Będziemy męczyć. Ja to będę męczył. Ale najpierw trzeba wjechać na górę, zobaczyć, co tam się dzieje, bo ja za chuja nie pamiętam, nie? Ty, ja jeszcze bez napędów jechałem, nie? Dobry jestem? Fikoł by był jak chuj na górze. Woohoo! Ha, ha! Ale tu miałem pory obsrane już.
No tu było kiepsko.
Dawid, dobrze, że nie dojechałeś tu dotąd. Tak, ale zobacz, co oni tu odjebali. Kurwa, tu już myślałem, że mi go podniesie, nie?
To już było w górze koło.
Delikatnie.
No tu się można znaleźć.
Łapcie, jak coś bumper przedni, nie?
Łap, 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 łap. Do przodu, do przodu.
Nie, to nie da rady, drzewo ma.
To dawaj do tyłu.
Co dalej?
Powieście się na bumperze.
Za małe kółko nie przewrócę.
Do tyłu. Dawaj, dawaj, śmiało. I dawaj do przodu. Trzymajcie bumper. A jak nie, to wyciągarka. Mamy to! Szerokość, nie?
On kurwa jak piłka, takim sprzętem.
Ja tam powiem ci, że te zawieszenie na podjazdach tak trochę dziwnie się zachowuje.
No odbija się kurwa, widziałeś?
No, jak piłka skaczesz, kurwa. Łapcie bumper. I jedziemy na dół powoli.
Ja nogami zrobię ślad.
Dobra. Ta. Puść, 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 puść.
Ale to jest na grubasie, kurwa, nie?
Ej, ja jeszcze raz wjeżdżam!
Nie.
Co? Jak Wakuś wjedzie, to ty też wjedziesz.
Polaris się odbija kurwa jak piłka. Normalnie widziałeś, jak się odbiło kurwa?
Jebane drzewo, no.
Ale powiem ci, że kurwa teraz jak tak jeżdżę tą Teslą, ona jest długa, ciężka, ale jest kurwa pojazd.
Kurwa!
Cały? Cały. No ale tylko wziął się tylko tu. No ja widziałem, on dobrze, że ty oponą, to mało, nie? On się nie zmieści.
Jest i dzwon! Jest i dzwon! O, co to do czego to doszło? Był pocałunek z drzewem niestety na tamtym podjeździe. I taka o, że lipa pą. Dobrze, chudica cała. <laughs> I co, Dawid, fajnie?
Ja pierdolę, <laughs> ale się wjebał.
A gdzie jest Wiktoria? <laughs> Makuś, dawaj! <laughs> Żeby cię nie zsunęło na drzewo!
Aha, dobra, ja muszę mieć po prostu było lepiej, ale on jest lepiej.
Dawaj!
Lajci!